Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku organizery od Keter Gear, a dokładnie jeden organizer, ponieważ jest to jedno i to samo, więc organizer od Keter Gear. Kolejna odsłona brakującego elementu w całym systemie. Jeżeli ktoś posiada, używa Keter Gear, to wie, że organizer to jest jednak podstawa pod różne elementy. Nie musimy taskać dużej skrzynki. Dzięki kubełkom możemy zagospodarować wszystko, jak nam się żywnie podoba. No i w końcu Keter Gear ma ten organizer, podstawowy organizer i jedyny organizer na razie, lecz myślę, że to jest dopiero początek, więc dzisiaj Wam go pokażę. Jest on już kilka lat na rynku, ale wielu może osób o tym nie wie, ponieważ jest to naprawdę ciekawy produkt, który moim zdaniem jest podstawowym elementem w danym systemie. Więc dzisiaj przedstawię Wam organizer od Keter Gear. Przechodzimy bliżej i zaczynamy. Tak jak wspominałem, dzisiaj Keter Gear, organizer. Mam tutaj dwa organizery. Widzicie, różnią się troszeczkę, lecz nie różnią się budową, tylko różnią się wiekiem. Ten organizer jest z roku 2021, więc wygląda no elegancko. A to jest mój jeden z pierwszych organizerów, który posiadam. Jest z roku 2018. Więc jak widzicie, no troszeczkę wyżółkł, troszeczkę wyblakł, zmienił troszeczkę kolory, no ale był użytkowany, więc miał prawo. Ale zobaczcie, nadal śmiga jak nowy. Jeżeli nie dowierzacie, zobaczcie, mam tu naklejkę, w której jest podana data. Zobaczcie, organizer przeżył naprawdę swoje. Jest troszeczkę ściuchany. Zobaczcie, jak jest z góry zrysowany. No jest żółty, wyblaknięty. Tutaj coś było wycinane nawet kiedyś na nim. Po prostu normalnego użytkowania. Więc tak to się prezentuje. Na razie go odłożymy. Może będziemy prezentować nowy, żeby nie było. Nowy wygląda tak. Zobaczcie, jak się prezentuje ogólnie cały design Ketera Geara. Jak widzicie, mamy naprawdę bardzo fajną pancerność, jakość produktu. Klasa sama w sobie, no nie oszukujmy się. Mamy tutaj organizer z uszczelkami, z dużą ogumowaną rączką na dwie ręce, więc jeżeli mamy organizer naprawdę ciężki, nie ma problemu, możemy go przerzucić sobie dwoma rękami lub ewentualnie jedną. Keter pomyślał, mamy tutaj Gdzie rączka mamy wejście takie zostawione na zagospodarowanie, podpisanie danego organizera, co jest naprawdę spoko, więc z daleka możemy widzieć, co mamy w tym organizerze, nie musimy patrzeć na pokrywę. Jeżeli chodzi o samą budowę, mamy, no to wygląda naprawdę pancernie, zobaczcie, mamy fajne przetłoczenia, jak na Gira przystało. To jest naprawdę wysokie przetłoczenia, więc naprawdę budowa i cała kompozycja jest naprawdę świetna. Zobaczcie. Coś pięknego. Oczywiście mamy konektory boczne metalowe, jak na całego seta Keter Gear przystało. Mamy tutaj oczywiście metalowe zapięcia, lecz te zapięcia nie chowają się w obrysie skrzyni. Jest to organizer, który po prostu tak ma. Reszta skrzynek z seta Gira, po prostu te nasze konektory się chowają. Tutaj niestety odstają, więc taka mała uwaga. Jeżeli chodzi o cało, mamy tutaj, otwieramy, pyk, no i pokrywa nam się trzyma. Pokrywa nam nie ucieka, więc mamy blokadę pokrywy i jest bardzo fajnie. Oczywiście mamy uszczeleczkę. Uszczeleczkę po całości, więc nie ma problemu, żeby tutaj nam się woda, jakiś pył dostał do środka. Oczywiście mamy tutaj w pokrywie blokadę kubełków. Co to oznacza? Że nawet jak wyciągniemy dwa kubełka i zamkniemy i zrobimy tak, to wszystko zostaje na swoim miejscu. Nie ucieka, nie wylatuje. Te kubełki z góry nam się po prostu nie zsuwają. Co jest bardzo fajnym elementem, jeżeli chodzi o tego typu organizery. Jeżeli chodzi o sam środek, mamy w zestawie dwa duże kubełka z możliwością przegródek i 8 mniejszych. Jeżeli chodzi o wymiary tych kubełków, to jeżeli chodzi o ten taki mały, to on ma 9, prawie 10 cm głębokości, ale bierzmy pod uwagę 9,5, ponieważ bierzmy te pół centymetra na pokrywę, że ona musi po prostu wskoczyć w ten kubełek. Dzięki temu nic nam się nie przesypuje, więc bierzmy pod uwagę, że jest 9,5 cm. Długość 10,5, szerokość 8.
Tak jest z małymi. Jeżeli chodzi o duże, tak jak mówiłem, czekajcie, wyciągnę. Tak jak mówiłem, duże mają przegródki tutaj. Trzy przegródki, które nie wiem gdzie są, ale nie będę ich specjalnie szukał. Mamy 17,5 cm na 10,5, czyli naprawdę już spory kubełek. A przegrody mam jakieś w granicach 5,5 cm, więc możemy śmiało sobie systematycznie podzielić przegródkami i włożyć jakieś drobniejsze elementy. Naprawdę spoko. I takie kubełka mamy dwa. Jeżeli chodzi o moje zagospodarowanie, ja mam tutaj akurat te zestawy zagospodarowane pod zestaw malarsko-szpachlarski, więc zobaczcie. Tak to się prezentuje. Mam tutaj wszystkie moje akcesoria i grajdoły, które są mi potrzebne na robotę. Wszystko fajnie posegregowane, nic mi nie lata, nic mi się nie gubi. Nie muszę szukać, gdzieś grzebać. Naprawdę spoko. Tyle jeżeli chodzi o to, o zorganizowanie tego organizera. Jeżeli chodzi o drugi organizer, zasada ta sama, budowa ta sama, funkcjonalność ta sama, zagospodarowanie inne. Tutaj mam wszystkie wałki, niewałki, po prostu to, co mi potrzebne do malowania. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Wszystko zagospodarowane w jednym miejscu. Nie szukamy, nie kombinujemy, wszystko z daleka widać. Oczywiście całość spina się na cały system gear. Nie patrząc w jakiej kolejności możemy śmiało zapiąć, czy to będzie organizer na górze, czy to będzie organizer na dole. Wszystko ładnie się spina, możemy transportować. Jedna mała uwaga dla osób, którzy będą potrzebowali więcej niż dwa organizery, na przykład, lub więcej niż jeden organizer, czyli na przykład 3, 4, 5, 10, 15, to bierzmy pod uwagę, jeżeli będziemy chcieli zajrzeć do któregoś organizera z dołu, niestety będziemy musieli te górne ściągnąć, ponieważ nie mamy tutaj systemu książki. Mamy system spinania boczny, lecz niestety mamy tutaj system spinania poza pokrywą, a pokrywa jest w środku, więc nawet jak w tym momencie rozepniemy przód, no to niestety po prostu do tego nie zajrzymy. Musimy odpiąć konektory boczne, odłożyć i po prostu wtedy sobie możemy śmiało zajrzeć. Jest to taki mały mankamencik, o którym musiałem wspomnieć, żeby potem nie było rozczarowań. Oczywiście dla osób, którzy nie przeszkadza im to, to akurat nie sprawia dużego problemu. Na przykład w moim przypadku ja mam tutaj lekkie rzeczy, Więc jeżeli ściągnę ten organizer kilka razy na dzień, to powiem Wam, że mnie osobiście to problemu nie sprawi. Ale wolałem po prostu powiedzieć. Jeżeli chodzi o konektory boczne, oczywiście mogą służyć jako rączki boczne, więc również jak na Gira stało, świetna sprawa. Jeżeli chodzi o stawanie, nie ma problemu, na tym organizerze możemy stawać, choć nie znam osób, którzy by na organizerach stawały, ale tutaj na tyle pancerne jest to pancerny system, że nawet jak staniemy, to też się nic nie stanie. Co tutaj jeszcze? No chyba tyle, jeżeli chodzi o organizery z serii Gira. Są to naprawdę świetne organizerki. Świetne, fajny wygląd, fajna budowa. Ogólnie cały set Gira jest dosyć bardzo fajny wyglądowo. Jeszcze nie wspomniałem, tutaj mamy zapięcie na kłódeczkę, więc jak ktoś by chciał, to śmiało możemy te konektorki sobie spiąć. Dobra, nie będę przedłużał, lecimy. Podsumowanie. Podsumowując, organizery Keter Gear, tak jak mówiłem, świetna sprawa. Naprawdę mamy spoko, spoko organizery o fajnej pojemności, ponieważ nie mamy tutaj, tak można powiedzieć, zwanych przedobrzonych organizerów, ponieważ 9,5 cm to jest taki, można powiedzieć, że rozmiar głębokościowy taki przeciętny i jesteśmy w stanie w większości elementów po prostu zagospodarować w takim kubełku. Oczywiście, jeżeli nie potrzebujemy kubełków, możemy wywalić, mamy tam śmiało płaszczyznę i możemy coś innego zagospodarować, jakieś elektronarzędzia w piankach i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy pamiętam, czy wspominałem o rączce. Rączka oczywiście podwójna, ogumowana, jak na Ketera Gear przystało, bardzo, bardzo wygodna. Tyle w temacie. Dajcie znać, czy spoko, czy nie spoko, czy używacie, nie używacie, co sądzicie, jak u Was się sprawdza po czasie użytkowania. Ja osobiście jestem zadowolony i serdecznie polecam. W takim bądź razie nie przedłużam. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!